Cześć, witam serdecznie na kanale BlackGemer, ja jestem Joel, a to już jest czwarty odcinek Tomb Raider. Trzeci odcinek skończyliśmy na tym, jak weszliśmy do ciemnej jaskini. Zobaczmy, co nas tam spotka. Tak, właśnie, tak, na tym skończyliśmy. Skończyliśmy, jak wchodziliśmy do tej jaskini. Wejść wyszliśmy bez problemu, natomiast był problem z wyjściem, bo jak widzicie, strasznie wielki wilk tutaj leży, z którym no, walczyłem chyba około piętnastu minut i myślałem, że nie dam rady. Ale w końcu jednak udało mi się zabić tego wilka. No i teraz już spokojnie możemy wyjść. Oczywiście zostałem mocno, mocno poraniony. Zresztą widzicie, tak? Lara idzie strasznie powoli, zmęczona. Jest ranna przez wilka. No ale nic, nie możemy sobie pozwolić na odpoczynek. Musimy iść dalej, musimy szukać. No tak, teraz się okazuje, że musimy przejść na drugą stronę. Na drugą stronę przełęczy. Więc szukajmy drogi. Szukajmy, a będzie dane nam znaleźć. Ten deszcz to jest bardzo realistyczny. No, czuję się normalnie tak, jakby ten deszcz padał i to, to otoczenie, tak jakby, no naprawdę przechodzą mi takie no, dreszcze. Czuję tą wilgoć w powietrzu. Bardzo fajna gierka. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zaczyna mnie wciągać coraz bardziej z minuty na minutę. I faktycznie tak, tak jest. O, kura. Tam z prawej strony kura sobie pobiegła. O, ale jesteśmy już bliżej, bliżej światła. Czyli musimy wrócić tutaj do obozu. Tak, zdobyliśmy apteczkę. I teraz możemy pomóc naszemu towarzyszowi podróży.
Okej. Trzeba cię połatać.
No, jak widać, nasza pomoc była skuteczna, nie na marne. Trudziliśmy się i zdobywaliśmy tę apteczkę. Widać, jest przydatna, pomogła naszemu towarzyszowi. Czuje się o wiele lepiej. Jak widzicie, noga jest opatrzona.
No ale nie wiem, czy ten człowiek będzie nadawał się do dalszej drogi, czy znowu nie będę
Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Wells.
musiała wyruszyć sama. Więc
I może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
idźmy. Idźmy niestety sami. Mamy ten czekan, który zdobyliśmy parę plansz wcześniej. No i teraz będziemy mogli go w końcu przetestować przy wspinaczce. Przy wspinaczce po skałach. No, spróbujmy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Dam radę. Wespnę się tam.
No co? Tutaj już nie mogę iść dalej? No co jest? A to czemu tak? Czemu to nie chce iść dalej w górę? Ajajajajaj. No, jeszcze raz spróbujmy. Hmm. Czyli może tylko po tych jasnych skałach, po tych zielonych, tam gdzie jest ten kolor zielony liście, widać raczej nie można się wspinać. No nie daje rady. Dobrze, nie będziemy się poddawać. Poszukajmy innej drogi. Może tędy. Spróbujmy jeszcze raz. Dawaj mała, nie zastanawiaj się. No tak, tutaj idziemy. Daje radę. No pięknie. Tak, czyli po skale. Tam gdzie liście to nie daje rady. No i tu spróbujmy. Do góry. Nie daje. Musimy poszukać sobie drogi odpowiedniej. No tutaj z prawej strony. Zobaczmy, może tędy da radę wejść. Dało. No i tym oto sposobem przeszliśmy na kolejny poziom. Oczywiście mam na, na myśli poziom w górach, tak? Poziom planszy. Nie poziom gry.
Znowu musimy popatrzeć, poszukać drogi. O, tam ile tych skał jest. Przeraża mnie trochę ta wspinaczka. Wiąże to się z ryzykiem spadnięcia w przepaść. Ale zaryzykujmy. Tutaj na razie przepaści nie ma. Po co mi każe tą pochodnię palić? To nic nie ma. A jak zacznę wchodzić, to pochodnia gaśnie. Dobra, idziemy. Tam na razie łatwo się wchodzi, to idźmy dalej. Nie przestawajmy. No i co? Do góry nie daje? O Jezu, przeskoczyć trzeba będzie. Ejejejejej. Tak jakby już tutaj nie mogła wejść i sobie górą przejść. No, obyśmy tylko nie spadli. No. Nie daje rady. No, skup się i jeszcze raz spróbuj. Jest. Udało się. Jesteśmy poziom wyżej. No Jezu, jeszcze w górę. Jakaś lina rozciągnięta nad przepaścią. Znowu skały, znowu wspinaczka. Ale tam jest chyba jakaś jaskinia. No dobrze, jak mamy iść w górę, taki jest nasz cel, to idźmy w górę. Jeden przedmiot w prawo czy w lewo, to już chyba nie robi takiej różnicy, czy go znajdziemy, czy nie. No tak, a jak tutaj się dostać? Bardzo ryzykowny to był ruch, ale jak na razie trzymamy się.
O, już, proszę bardzo.
Nie, nic. Co? Nic! Nikogo tu nie ma!
O, trzech ich jest.
W życiu tutaj nie dotrą! To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę. Dobra! Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka!
No, szkoda, że za jednym strzałem dwóch nie poszło. No, ale poszło gładko. No, tu jeszcze jakieś wysepki małe są, trzeba będzie skakać. Proszę bardzo, no kura jak żywa, jak prawdziwa. No zobaczcie. No, fantastyczna grafika, no. Tu coś jest, coś znaleźliśmy. Geoskrzynki, ok. Tego niestety nie lubię najbardziej, bo nie wiadomo gdzie iść, w którą stronę i jak, którędy. Jeszcze jakby była mapa, to ok, ale no tutaj to co, możemy sobie tylko włączyć no, ten instynkt przetrwania i nam tylko podświetla jasnymi kolorami. Tam, gdzie jest biały, jasny, taki rażący po oczach, to znaczy, że jest to coś ważnego, tak? Albo to jest coś, co powinniśmy zabrać, albo dotrzeć do celu. Natomiast no, dokładnie którędy, to nie wiadomo. No, udało się. Zbieramy kolejne przedmioty.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu.
Znowu powtarza się pytanie za sto punktów. Którędy do celu?